Dziś opowiem Ci o podstawowych procesach rzeźbotwórczych lodowców. Omówimy sobie, jakie formy terenu powstają w wyniku działalności lodowców górskich i lądolodów. Zapraszam! Lodowce górskie i lądolody, podobnie jak woda w rzekach, potrafią przekształcać krajobraz poprzez niszczenie podłoża skalnego, transport materiału skalnego i jego osadzanie. Zacznijmy od lodowców górskich. Tworzą się one na obszarach górskich w miejscach, w których może się gromadzić znaczna ilość śniegu. Tak powstają pola firnowe. W tym miejscu podłoże ulega silnemu żłobieniu, a w efekcie tworzą się kotły lub mówiąc inaczej cyrki lodowcowe, czyli nieckowate zagłębienia. Takie miejsca mogą po pewnym czasie, gdy już lód stopnieje, wypełnić się wodą i utworzyć jezioro cyrkowe. W Tatrach takim przykładem jeziora cyrkowego jest Czarny Staw pod Rysami. W każdym razie te masy śniegu i lodu, jakie gromadzą się na polu firnowym, pod wpływem grawitacji jako jęzory lodowcowe zaczynają przemieszczać się w dół doliny. Tworzy się morena, czyli różnorodny materiał skalny, od dużych głazów po piaski i gliny, który to jest transportowany przez lodowiec, a potem osadzany w różnych miejscach. Biorąc pod uwagę miejsca gromadzenia się materiału skalnego w obrębie lodowca, wyróżniamy morenę czołową, która powstaje przed jęzorem lodowca, morenę denną, która, jak sama nazwa wskazuje, osadza się przy dnie lodowca. Jest też morena środkowa, tworząca się w środkowej części jęzora lodowcowego i morena boczna, powstająca wzdłuż boków jęzora lodowcowego. Lód lodowca wlecze wtopiony w niego materiał skalny, który zdziera podłoże, a także szlifuje i wygładza nierówności terenu. Tak tworzą się barańce, czy mówiąc inaczej mutony. Od strony nasuwającego lodowca mają łagodnie nachylony stok, ale z przeciwnej strony są one bardzo strome. Przykładem barańca jest baraniec Lambert Dome. Można go podziwiać na terenie Parku Narodowego w Stanach Zjednoczonych. Spójrz, to tak zwana dolina V-kształtna, która została ukształtowana przez rzekę w wyniku erozji rzecznej. Tworzący się lodowiec, który przemieszcza się taką doliną, stale ją poszerza i pogłębia. Ostatecznie, gdy lód stopnieje, odsłoni on dolinę U-kształtną. W efekcie otrzymujemy silnie przekształcony krajobraz, jak chociażby krajobraz gór Wrangla. Lodowce górskie znajdują się przykładowo w Alpach, Himalajach i Andach. Lądolody w przeciwieństwie do lodowców górskich zajmują ogromne obszary. Obecnie na Ziemi mamy tylko dwa lądolody. Jeden znajduje się na Antarktydzie i drugi na Grenlandii. Nie są one duże, zajmują połowę powierzchni, jaką zajmowały jeszcze w Plejstocenie. W związku z tym, że lądolód wycofał się ze znacznych terenów położonych w Europie, Azji czy Ameryce Północnej, pozostawił po sobie krajobraz polodowcowy, ukształtowany przez niszczącą i budującą działalność lądolodu, a także przez wody powstałe w wyniku topnienia lodu i cechujący się występowaniem wielu charakterystycznych form.
Zacznijmy od form utworzonych w wyniku niszczącej działalności lądolodu i wód z topniejącego lodu. A będą to rynny polodowcowe, długie i wąskie zagłębienia. Zostały one wyżłobione przez wody płynące pod lądolodem. Wiele z nich jest wypełnione wodą i funkcjonuje jako jeziora rynnowe. Pradoliny. Szerokie doliny, jakie tworzą się przed czołem lądolodu przez topniejące wody. Jeśli chodzi o formy utworzone w wyniku budującej działalności lodowca i wód pochodzących z jego topnienia, to będą to wzgórza moreny czołowej, które tworzą się przed czołem lądolodu, gdy przez dłuższy czas stoi on w miejscu. Przykładem może być góra Cisowa o wysokości 256 metrów nad poziomem morza, znajdująca się w Suwalskim Parku Krajobrazowym. Obszary moreny dennej będą to lekko faliste tereny powstałe przez osadzanie się materiału morenowego z topniejącego lądolodu. Sandry. Rozległe równiny, jakie wykształciły się przez osadzanie piasków i żwirów niesionych przez wody topniejącego lądolodu. Ozy. Długie, wąskie wały z piasku i żwiru, które naniosła woda płynąca w tunelach lądolodu. I w końcu głazy narzutowe, eratyki, niesione przez lądolód. Największy głaz narzutowy Europy widać na zdjęciu. Znajduje się w Estonii na brzegu Morza Bałtyckiego. Jego obwód wynosi 50 metrów. Zapamiętaj najważniejsze. Rzeźbotwórcza działalność lodowców górskich i lądolodów, podobnie jak działalność rzek, polega na niszczeniu podłoża, transporcie i osadzaniu niesionego materiału skalnego. W wyniku działalności lodowców górskich powstają moreny czołowa, denna, boczna, kotły lodowcowe, barańce, mutony oraz doliny ukształtne. Na skutek działalności lądolodu oraz wód pochodzących z jego topnienia powstaje krajobraz polodowcowy. Do jego elementów należą rynny polodowcowe, pradoliny, wzgórza moreny czołowej, obszary moreny dennej, sandry, ozy i głazy narzutowe.